Czy wiesz, że żyjemy w czasach, kiedy prorocze znaki powrotu Chrystusa dzieją się na naszych oczach? To pytanie, które wielu może zignorować, ale Biblia ostrzega nas, byśmy byli czujni i gotowi. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, werset czterdziesty drugi, Jezus mówi: bądźcie więc czujni, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. W tym filmie przyjrzymy się tym proroczym znakom i zbadamy, jak już teraz spełniają się one na świecie. Czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi? Biblia jest pełna znaków wskazujących na powrót Chrystusa, a sam Jezus szczegółowo opisał je w Ewangelii Mateusza, rozdziale dwudziestym czwartym. Wspominał o wojnach, głodzie, trzęsieniach ziemi i pojawieniu się fałszywych proroków jako znakach czasów ostatecznych. Przyjrzyjmy się tym wskazówkom i zastanówmy się, jak pasują do świata, w którym żyjemy obecnie. Spójrz na rosnącą liczbę konfliktów i wojen między narodami. W Ewangelii Mateusza, rozdziale dwudziestym czwartym, wersecie szóstym, Jezus mówi: usłyszycie o wojnach i pogłoskach o wojnach. Uważajcie, abyście się nie trwożyli. To wszystko musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Codzienne wiadomości przynoszą doniesienia o zamieszkach i walkach, które wydają się nie mieć końca. Te wydarzenia przypominają nam Jego słowa i podkreślają potrzebę duchowego przygotowania. Nie możemy zapominać o katastrofach naturalnych. Trzęsienia ziemi, powodzie i pożary lasów stają się coraz częstsze i bardziej intensywne. Naukowcy nazywają to zmianami klimatu, ale czy to również nie jest wypełnieniem proroctw biblijnych? Jezus ostrzegał przed tymi wydarzeniami w Ewangelii Mateusza, rozdziale dwudziestym czwartym, wersecie siódmym, będą głody i trzęsienia ziemi w różnych miejscach. To wszystko jest początkiem bólów porodowych. Myśl o tym, że nawet stworzenie cierpi pod ciężarem grzechu i oczekuje odkupienia, jest poruszająca. Na koniec widzimy wzrost oszustwa. Fałszywi nauczyciele i prorocy, przed którymi ostrzegał Jezus w Ewangelii Mateusza, rozdziale dwudziestym czwartym, wersecie jedenastym, zwodzą wielu. Łatwe obietnice zbawienia lub nauki, które zniekształcają Pismo Święte, mogą przyciągać tych, którzy nie są zakorzenieni w Bożym Słowie. Nic dziwnego, że Paweł przestrzegał Tymoteusza w drugim liście do Tymoteusza, rozdziale czwartym, wersetach trzecim i czwartym, że ludzie odwrócą się od zdrowej nauki ku mitom. Te znaki nie są przypadkowe, przypominają nam, że zbliżamy się do powrotu Chrystusa. Ale oto pytanie, czy jesteśmy gotowi na to, co nadchodzi? To nie czas na strach, ale na życie z celem, ufając wierze i Bożym obietnicom. Znaki stają się coraz bardziej widoczne, a Biblia wzywa nas do czegoś niezwykle ważnego, do czujności. Jezus wielokrotnie zachęcał swoich uczniów, aby pozostawali czujni i gotowi, ponieważ Jego powrót nadejdzie niespodziewanie, jak złodziej w nocy. Czujność nie oznacza jedynie obserwowania otaczającego nas świata, ale przede wszystkim przemianę naszego życia w zgodzie z wolą Bożą.
Co to znaczy być czujnym? Wszystko zaczyna się od duchowej świadomości. Wielu ludzi żyje rozproszonych, pochłoniętych codziennymi obowiązkami, ambicjami czy przyjemnościami. Jednak Jezus wzywa nas do zmiany perspektywy, abyśmy patrzyli poza to, co przemijające i skupili nasze myśli na wieczności. W liście do Kolosan, rozdział trzeci, werset drugi, czytamy: myślcie o tym, co w górze, a nie o tym, co na ziemi. Taka postawa zmienia nasze życie, zachęcając nas do dążenia do sprawiedliwości i stawiania Królestwa Bożego na pierwszym miejscu. Gotowość nie oznacza jednak bierności, wymaga działania. Przypowieść o dziesięciu pannach, zapisana w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, doskonale to ilustruje. Pięć z nich było mądrych i zabrało dodatkowy olej do swoich lamp, podczas gdy pozostałe tego nie uczyniły. Gdy oblubieniec w końcu przyszedł, tylko te przygotowane mogły wejść na ucztę weselną. Olej w tej przypowieści symbolizuje naszą gotowość duchową, wiarę, oddanie i posłuszeństwo Słowu Bożemu. Bez tego ryzykujemy, że nie będziemy przygotowani na Jego powrót. Gotowość oznacza również życie z celem i uczciwością. Jezus uczył, że prawdziwa wiara przynosi owoce. W Ewangelii Mateusza, rozdział siódmy, wersety od szesnastego do dwudziestego, powiedział: po ich owocach poznacie ich. Kropka. Czy nasze działania odzwierciedlają miłość i prawdę Chrystusa? Czy służymy innym, głosimy Ewangelię i żyjemy wiarą w sposób znaczący? Każda chwila jest okazją do wyrażenia naszej wierności Bogu, czyniąc każdy akt dobroci, każdą modlitwę i każdy krok posłuszeństwa świadectwem Jego łaski. Gotowość nie oznacza doskonałości, lecz poddanie się woli Boga. Nikt z nas nie jest doskonały, ale możemy żyć, opierając się na Bożej mocy. W liście do Filipian, rozdział drugi, wersety dwunasty i trzynasty, czytamy: z bojaźnią i drżeniem zbawienie swoje sprawujcie. Albowiem Bóg sprawia w was chcenie i wykonanie według Jego upodobania. To przypomina, że Bóg daje nam siłę, aby być czujnym i gotowym. Teraz pomyśl, gdyby Chrystus wrócił dziś, czy twoje serce byłoby spokojne, wiedząc, że żyłeś wiernie? To pytanie skłania nas do refleksji nad naszymi priorytetami i wyborami. Czy budujemy skarby w niebie, jak zaleca Jezus w Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset dwudziesty, czy może trzymamy się przemijających wygód tego świata? Życie w czujności oznacza także niesienie nadziei innym. W świecie pełnym lęku i niepewności nasza wiara i gotowość stają się świadectwem Bożych obietnic. Ta nadzieja jest zaraźliwa, prowadząc innych do poszukiwania źródła naszego pokoju i radości. Będąc duchowo czujnymi, wypełniamy swoją rolę ambasadorów Chrystusa, odbijając Jego światło dla zagubionych. Jednak wezwanie do czujności nie ma nas obciążać, ale uwalniać. Żyjąc w świadomości bliskiego powrotu Chrystusa, znajdujemy jasność i cel. Rozpraszacze tracą swoją siłę, a sprawy o wiecznym znaczeniu wysuwają się na pierwszy plan.
Nie chodzi o lęk przed przyszłością, lecz o pełne życie zgodne z Bożym planem. Pomyśl, każdy dzień jest darem i szansą na przygotowanie się. Jakie kroki możesz podjąć już dziś, aby żyć w gotowości? Jak możesz dostosować swoje serce i działania do woli Bożej? Przygotowanie na powrót Chrystusa to nie tylko sposób myślenia, ale styl życia oparty na działaniach. Wiara i miłość, filary życia chrześcijańskiego, są namacalnym wyrazem gotowości. Nie są to abstrakcyjne pojęcia, lecz dynamiczne siły kształtujące nasze postępowanie, relacje z innymi i posłuszeństwo Bożym przykazaniom. List Jakuba, rozdział drugi, werset dwudziesty szósty, przypomina nam, wiara bez uczynków jest martwa. Te mocne słowa zachęcają nas do zastanowienia się, czy nasza wiara jest aktywna, czy uśpiona. Prawdziwa wiara wykracza poza samowierzenie i skłania nas do działania. Tak jak drzewo poznaje się po owocach, tak wiarę rozpoznaje się po uczynkach. Uczynki te nie są sposobem na zdobycie zbawienia, które jest darem łaski, lecz dowodem przemienionego serca. Nasze działania pokazują głębię oddania i zaufanie do Boga we wszystkich aspektach życia. Miłość natomiast jest podstawą naszych działań. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety trzydziesty siódmy do trzydziestego dziewiątego, że największe przykazania to kochać Boga całym sercem, duszą i umysłem oraz kochać bliźniego jak siebie samego. Te przykazania podsumowują, co to znaczy żyć jako naśladowca Chrystusa. Miłość to nie tylko uczucie, to decyzja i zobowiązanie do stawiania innych ponad sobą, nawet w trudnych chwilach. Apostoł Paweł wspaniale opisuje miłość w pierwszym liście do Koryntian, rozdział trzynasty, podkreślając, że miłość jest cierpliwa, łaskawa i bezinteresowna. Bez miłości nawet najwspanialsze osiągnięcia są puste. Zastanów się przez chwilę, jak okazujemy miłość w codziennym życiu? Czy łatwo wybaczamy, dzielimy się swoimi zasobami i troszczymy się o potrzeby innych? Nawet drobne gesty stają się potężnym świadectwem miłości Chrystusa w naszym życiu. Wprowadzanie wiary i miłości w życie zaczyna się od prostych, regularnych kroków. To decyzja, aby modlić się za przyjaciela w potrzebie, powiedzieć coś miłego nieznajomemu lub trwać w swoich przekonaniach mimo oporu. List do Galatów, rozdział szósty, werset dziewiąty, zachęca, nie ustawajmy w czynieniu dobra, bo we właściwym czasie zbierzemy plon, jeśli nie ustaniemy. Służenie innym jest kolejnym kluczowym wyrazem wiary i miłości. Jezus dał najwyższy przykład pokory, myjąc stopy uczniom, jak zapisano w Ewangelii Jana, rozdział trzynasty. Ten gest był czymś więcej niż symbolem, był wyrazem miłości i pokory. Powiedział, jeśli więc ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi.
Oprócz służenia, dzielenie się Ewangelią jest jednym z najgłębszych wyrazów wiary i miłości. Wymaga odwagi, aby mówić o Chrystusie w świecie, który często odrzuca Jego przesłanie, ale ten akt odwagi to jeden z największych darów, jakie możemy dać. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset czternasty, pyta, jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli? Akty hojności również odzwierciedlają Boże serce. Kiedy dajemy bezinteresownie, naśladujemy Jego obfitą miłość. Księga Przysłów, rozdział jedenasty, werset dwudziesty piąty, mówi, dobrotliwa dusza będzie nasycona, a kto orzeźwia innych, sam będzie orze. Życie w wierze i miłości wiąże się z wyzwaniami. Możemy napotkać krytykę, odrzucenie, a nawet prześladowania. Jednak w tych chwilach przypominamy sobie słowa Chrystusa z Ewangelii Mateusza, rozdział piąty, werset dwunasty, radujcie się i weselcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Te próby wzmacniają naszą wiarę, nasze zaangażowanie i naszą zależność od Boga. Biblia nieustannie zapewnia nas o tej obietnicy. W Ewangelii Jana, rozdział czternasty, wersetach od drugiego do trzeciego, Jezus wypowiada słowa pociechy: w domu mojego Ojca jest wiele mieszkań, gdyby tak nie było, powiedziałbym wam. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, wrócę i zabiorę was do siebie, abyście byli tam, gdzie ja jestem. Te słowa nie tylko ukazują Jego intencje, ale także głębokie pragnienie bliskości z nami. Powrót Chrystusa jest czymś osobistym, dotyczy spotkania i przywrócenia. Apostoł Paweł również podkreśla tę nadzieję w pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdział cztery, wersetach od szesnastego do siedemnastego, gdzie w sposób żywy opisuje dzień powrotu Chrystusa, bo sam Pan zstąpi z nieba na wezwanie, przy głosie Archanioła i przy dźwięku trąby Bożej, i najpierw powstaną ci, którzy pomarli w Chrystusie. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, będziemy porwani razem z nimi w obłokach na spotkanie Pana w powietrzu. I tak będziemy zawsze z Panem. Ta scena, pełna triumfu i chwały, przypomina nam, że powrót Chrystusa będzie niezapomniany, wzbudzający podziw i przekształcający. Ale co ta obietnica oznacza dla nas dzisiaj, w świecie pełnym niepewności i cierpienia? Po pierwsze, daje nam niezachwianą nadzieję. List do Hebrajczyków, rozdział sześć, werset dziewiętnasty, opisuje tę nadzieję jako kotwicę dla duszy, pewną i stałą. Kotwice trzymają statek stabilnie podczas burzy, a obietnica powrotu Chrystusa robi to samo. Zapewnia nas, że niezależnie od tego, jak chaotyczne może wydawać się życie, plan Boży się realizuje, a jego cele zostaną osiągnięte. Ta nadzieja daje również perspektywę. Wyzwania i trudności, przez które przechodzimy, stają się bardziej znośne, gdy spojrzymy na nie w kontekście wieczności. W liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset osiemnasty, napisano: uważam, że cierpienia teraźniejsze nie są niczym w porównaniu do chwały, która ma zostać nam objawiona. Choć ból i próby są prawdziwe, są one tymczasowe i ustępują wiecznej radości, która nas czeka.
Taka perspektywa daje nam moc, by wytrwać, iść naprzód i pozostać wiernym. Obietnica powrotu Chrystusa pobudza także do działania. Jezus ostrzegł w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, w wersetach od trzydziestego szóstego do czterdziestego czwartego, że nikt nie zna dnia ani godziny Jego powrotu. Używał przypowieści, by zobrazować ważność gotowości, takich jak przypowieść o mądrych i głupich pannach, które przygotowywały się na przyjście oblubieńca. Ta bliskość Jego powrotu wzywa nas do życia z zamysłem, upewniając się, że nasze priorytety są zgodne z wolą Bożą. Ponadto ta obietnica wzmacnia naszą tęsknotę za Jego powrotem. Księga Objawienia, rozdział dwudziesty pierwszy, w wersetach od pierwszego do czwartego, przedstawia zapierający dech w piersiach obraz tego, co nas czeka. Nowe niebo i nową ziemię, gdzie Bóg zamieszka ze swoimi ludźmi. W tej odnowionej rzeczywistości nie będzie już śmierci, ani smutku, ani krzyku, ani bólu, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Wyobraź sobie świat, w którym każda łza zostanie otrzymana, każda rana uzdrowiona, a każda niesprawiedliwość naprawiona. Ta wizja napełnia nas nadzieją i wzmacnia naszą determinację, by pozostać wiernym. Powrót Chrystusa zapewnia nas również o ostatecznej sprawiedliwości. W świecie, w którym zło często pozostaje bezkarne, obietnica sądu daje poczucie pocieszenia. Księga Objawienia, rozdział dwudziesty, w wersetach od jedenastego do piętnastego opisuje wielki sąd przed Białym Tronem, gdzie każda osoba stanie przed Bogiem i złoży sprawę ze swojego życia. Choć może się to wydawać przerażające, jest to również przypomnienie o Bożej sprawiedliwości i uczciwości. Dla wiernych jest to szansa, by usłyszeć słowa: dobrze, sługo dobry i wierny, jak zapisano w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset dwudziesty pierwszy. Rozważając tę obietnicę, jesteśmy wezwani, by dzielić się nią z innymi. Nadzieja na powrót Chrystusa to nie coś, co powinniśmy trzymać dla siebie, to wiadomość, którą powinniśmy głośno ogłaszać. Drugi list Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty, przypomina nam o cierpliwości Boga, który pragnie, by nikt nie zginął, lecz by wszyscy przyszli do pokuty. Dlatego dzielimy się Ewangelią, zapraszając innych, by przyjęli nadzieję, która zmienia życie. Obietnica powrotu Chrystusa wzywa nas także do oddawania Mu czci. Kiedy rozważamy ogrom Jego miłości, głębokość Jego ofiary i chwałę Jego powrotu, nasze serca zostają poruszone do uwielbienia. Księga Objawienia, rozdział piąty, werset trzynasty, mówi: temu, który siedzi na tronie, i barankowi cześć, chwała, uwielbienie i moc na wieki wieków. Uwielbienie jest naszą odpowiedzią na nadzieję, którą nosimy w sercu, przedsmakiem wiecznej chwały, którą będziemy oddawać w Jego obecności. Zastanówmy się, jak ta obietnica kształtuje nasze życie.
Czy żyjemy z nadzieją, perspektywą, pilnością i tęsknotą? Czy dzielimy się tą wiadomością łaski i prawdy? I przede wszystkim, czy jesteśmy gotowi spotkać się z naszym Zbawicielem twarzą w twarz? Kończąc naszą refleksję nad istotnymi elementami duchowej gotowości, zrozumieniem Bożej łaski, kultywowaniem wiary i miłości oraz przyjęciem obietnicy powrotu Chrystusa, jesteśmy wyposażeni do tego, by stać mocno, świecić jasno i niecierpliwie czekać na dzień, w którym zobaczymy Go takim, jakim jest.